Mikrocykl był bardzo podobny do tego, jaki był przed meczem z Chrobrym Głogów. Oczywiście musieliśmy też wyeliminować błędy, które w tym meczu były i na tym też żeśmy się skupiali. Pokazaliśmy chłopakom, jak można inaczej pewne rzeczy zrobić i czego się przestrzegać. No i oczywiście pod sam mecz z Jastrzębiem cała taktyka, która, która była tutaj przygotowana na ten mecz.
Przemysław Murko, dwa mecze zawieszenia. Czy trener bramkarzy pojedzie na mecz, czy też będzie to inaczej trochę skomunikowane?
Nie no, na pewno pojedzie na mecz. No, no musi z nami to, że nie będzie siedział na ławce, to, to nie znaczy, że, że ma nie jechać na mecz. Ma swoje zadania, musi przygotować pewne rzeczy, które zawsze przed meczem przygotowuje i, i musi być do dyspozycji. Na pewno pojedzie na mecz. Jonatan miał w czwartek ślub, ale to była mała uroczystość, która wykluczyła praktycznie go z jednego czwartkowego treningu. Dzisiaj już na treningu jest, z czego bardzo się cieszę, jest naszym podstawowym zawodnikiem i bardzo ważnym ogniwem.
I teraz pytania od dziennikarzy. Paweł Skorp. Panie trenerze, jakiego meczu pan się spodziewa w Jastrzębiu?
No na pewno ciężkiego, no też analizujemy spotkania Jastrzębia, te czy, czy jeszcze te towarzyskie. Jastrzębie przegrało, ale wcale nie było zespołem gorszym od Puszczy Niepołomice. W, w tej lidze z każdym się będzie ciężko grało i, i nie można mówić, czy to będzie mecz z L K S-em, Arką, czy, czy z Widzewem, czyli zespołami, które, które tutaj pretendują do e, awansu, e, czy z Jastrzębiem. To są mecze podobne, tak? E, gatunkowo ciężkie, jak, jak i te z, z tymi zespołami, które e, powiedzmy na dzisiaj są wskazywane na, na awans do Ekstraklasy.
I do pytania od tego samego dziennikarza, czy trener szykuje jakieś nowe formy zagrań, nowość w taktyce, czy raczej zobaczymy taki Stomil, jaki zagrał w ostatnim meczu?
Ja bym chciał przede wszystkim widzieć Stomil taki ten z drugiej połowy, oczywiście bardziej skuteczny, bo były, mieliśmy swoje sytuacje, które powinniśmy zamienić na bramkę i myślę, że ten mecz ułożyłby się troszeczkę inaczej, żebyśmy strzelili tą bramkę dużo szybciej, czyli tą sytuację, którą miał Łukasz Moneta, powinniśmy po prostu wykorzystać bezwzględnie i, i na sto procent ten mecz by się ułożył lepiej dla nas. No niestety ułożył się jak ułożył. Ta pierwsza połowa nie była najlepsza, aczkolwiek w tej pierwszej połowie też mieliśmy swoje sytuacje i na pewno będziemy chcieli troszeczkę inaczej zagrać jak, jak w meczu z Chrobrym.
Pytanie od Emila Mareckiego. Shun Shibata będzie grał w Stomilu? Jak wygląda obecnie jego sytuacja?
Są załatwiane papiery, na to wygląda, że będzie, będzie grał u nas, także czekamy na, na wszystkie formalności.
I tak jeszcze pytanie odnośnie sytuacji zdrowotnej w drużynie. Czy ktoś narzeka na drobne urazy? Czy wszyscy są do dyspozycji?
No cały czas Filip Wójcik, który zmaga się z bólem pleców, walczymy z tym i mam nadzieję, że ten chłopak wróci do, szybko do gry, do treningu. Mały uraz ma Pawlak. Dzisiaj zdecydujemy, czy, czy pojedzie z nami na mecz, czy, czy zostanie w domu. Pozostali wszyscy są zdrowi i gotowi do gry.